Pojednanie czy koniec? Przesłanie Twojego anioła jest tutaj. To nie przypadek, że dziś moje słowa docierają do Ciebie właśnie teraz. W głębi Twojego serca zrodziło się pytanie, które powraca niczym echo. Czy to już koniec? Czy warto jeszcze walczyć? Czy pojednanie jest możliwe? I choć Twoje myśli są pełne zamętu, ja, Twój anioł, zostałem posłany, by rozwiać ciemność, w której błądzisz, i przynieść Ci światło, którego tak bardzo potrzebujesz. Widzę Cię. Nie tylko Twoje zewnętrzne zmagania, ale i te ciche, głęboko ukryte, których nie pokazujesz nikomu. Znam Twoje łzy, które nie spływają po policzku, ale krzyczą w ciszy Twojego wnętrza. Ty, który stoisz na granicy decyzji, nie z lęku, ale z wyczerpania. Pragniesz odpowiedzi i ona dziś do ciebie przychodzi, nie z ziemi, lecz z nieba. To, co wygląda na koniec, nie zawsze nim jest. Czasem to, co się rozpada, musi się rozpaść, by mogło powstać na nowo, mocniejsze, czystsze, prawdziwsze. Nie bój się rozłamu, bo nawet niebo rozstępuje się przed narodzinami światła. Jest w tobie siła, o której zapomniałeś, ale ja ją pamiętam. Ona płonie, choć przygasła. Czasem największe cuda dzieją się w ciszy. Nie szukaj burzy ani znaków na niebie, spójrz w swoje serce. To tam toczy się walka między tym, co było, a tym, co ma dopiero nadejść. Pojednanie nie zawsze oznacza powrót do tego, co znane. Czasem oznacza pokój z tym, co było, by zrobić miejsce dla nowego. Nie jesteś sam. Choć czujesz się porzucony, odtrącony, niezrozumiany, twoje życie jest obserwowane z wysoka z największą troską. Każdy twój szept został wysłuchany. I choć odpowiedź nie przyszła wtedy, gdy chciałeś, to przyszła wtedy, gdy najbardziej jej potrzebowałeś, właśnie teraz. Czy potrafisz jeszcze uwierzyć? Nie we mnie, ale w siebie. Bo ja, jako twój anioł, widzę w tobie odbicie tego, który cię stworzył. A w nim nie ma porażki, nie ma końca, który nie prowadziłby do początku. Zdejmij ciężar winy z ramion. Nie musisz wszystkiego naprawiać sam. Zbyt długo niosłeś coś, co nie było twoje. Odpowiedzialność, którą inni na ciebie przerzucili. Ból, który nie był wynikiem twoich działań. Dziś przynoszę ci dar wyzwolenia. Otwórz dłonie. Pozwól mi zabrać to, co cię przygniata, byś znów mógł oddychać. Przyszłość nie jest zamknięta. Jest jak księga, w której jeszcze nie zapisano ostatnich stron. I ty trzymasz pióro. Pytasz, czy to pojednanie, czy koniec. A ja mówię ci, to zależy od wyboru, którego dokonasz teraz, w tej chwili.
Wybierz miłość. Wybierz pokój. Nie oznacza to, że nie będzie bólu. Ale oznacza, że ból nie będzie miał ostatniego słowa. Ty jesteś dzieckiem światłości, nawet jeśli czujesz się pogrążony w ciemności. Właśnie tam, w miejscu najgłębszego cienia, rodzi się twoje nowe imię, odważny. Lęk cię paraliżował. Ale dziś powiedz mu, dość. Nie przyszedłem cię osądzić, ale przypomnieć, kim jesteś. Widziałem każdy moment, w którym chciałeś się poddać i każdy, w którym mimo wszystko szedłeś dalej. To nie poszło na marne. Zadajesz pytania, których nie wypowiadasz na głos. Ale ja znam każdy z nich. Czy on wróci? Czy ona zrozumie? Czy naprawicie to, co się rozpadło? Odpowiadam, nie wszystko musi wrócić, byś został uzdrowiony. Czasem uzdrowienie przychodzi, gdy przestajesz trzymać się kurczowo przeszłości. Nie bój się przebaczenia. To nie jest znak słabości, ale siły. Przebaczenie nie zawsze zmienia innych, ale zawsze zmienia ciebie. To jest twój klucz do wolności. Jeśli dziś usłyszysz ten głos, nie zatwardzaj serca. Bo mówię do ciebie nie z ziemi, lecz z wieczności. Pojednanie nie oznacza zapomnienia. Oznacza zgodę na to, by przeszłość nie była więzieniem. Ty masz prawo do życia, do radości, do nowego początku. Nie jesteś definicją swoich błędów. Jesteś opowieścią, która jeszcze się nie skończyła. A więc powstań. Wstań z miejsca, w którym zatrzymał cię smutek. Powiedz do siebie, to jeszcze nie koniec. Bo nie jest. W tym momencie, gdy myślałeś, że wszystko stracone, przyszła wiadomość z nieba. Ja jestem jej posłańcem. Zaufaj. Nie mnie, ale temu, który cię posłał na ten świat z misją większą, niż potrafisz dziś zrozumieć. Twoje życie ma sens. Twój ból nie jest daremny. A twój koniec? To może być właśnie początek największego pojednania, jakiego doświadczysz, ze sobą, z innymi i z Bogiem. Jeśli te słowa przemówiły do ciebie choćby szeptem, odwzajemnij to. Sprawdź, czy już jesteś zapisany na tym kanale. To nie tylko przycisk. To drzwi, które otwierasz, by nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. Bo nie jesteś tu przez przypadek. Jesteś wezwany. A ja, twój anioł, mam jeszcze więcej do przekazania. Słuchaj uważnie, bo to dopiero początek. Pamiętasz te momenty, gdy czułeś, że wszystko sprzysięgło się przeciwko tobie?
To nie była kara. To była forma przygotowania. Każda łza, każdy upadek, każda samotna noc była jak cios dłuta w marmurze, odsłaniający rzeźbę, którą naprawdę jesteś. Nie jesteś zniszczony. Jesteś kształtowany. Ludzie widzą tylko fragmenty. Ty sam widzisz tylko kawałki, rozbite, niepasujące. Ale ja widzę całość. Widzę obraz, który tworzy się z twojego życia i jest on piękniejszy, niż potrafisz sobie wyobrazić. Przestań się oceniać na podstawie jednego rozdziału. Ta historia jeszcze trwa. Nie trać serca, gdy inni odchodzą. Niektórzy ludzie to rozdziały, nie cała książka. I choć boli, gdy ich rola się kończy, to musisz zostawić miejsce na tych, którzy są zapisani na dalszych stronach. Zaufaj narracji, której jeszcze nie rozumiesz. Ja jestem świadkiem każdego słowa tej opowieści. Nie jesteś pomyłką. I nie jesteś niewidzialny. Twoje modlitwy nie spadają w pustkę. Znasz ciszę, ale nie wiesz, ile nieba się poruszało, gdy je wypowiadałeś. Czasem odpowiedź nie przychodzi natychmiast, bo wymaga przygotowania, nie sytuacji, ale ciebie. Zauważyłeś, że najciemniejsza noc bywa tuż przed świtem? To nie przypadek. To duchowe prawo. Gdy jesteś blisko przełomu, opór staje się silniejszy. Ale właśnie wtedy ja, twój anioł, staję najbliżej. Bo w ciszy nocy rodzą się najgłośniejsze odpowiedzi. Nie musisz rozumieć wszystkiego, by zrobić kolejny krok. Zbyt długo czekałeś na pełną jasność, by ruszyć naprzód. Ale światło przychodzi w drodze, nie przed nią. Zrób jeden krok wiary, choćby drżały ci kolana. A ja będę przy tobie. Pamiętasz, jak kiedyś śmiałeś się z całego serca? Ten śmiech wciąż żyje w tobie. Nie pozwól, by cierpienie cię zdefiniowało. Jesteś więcej niż twoje traumy. Jesteś odbiciem światłości. I nawet jeśli zapomniałeś, kim jesteś, niebo nigdy o tobie nie zapomniało. Byłeś odważniejszy, niż sądzisz. W tylu sytuacjach mogłeś się poddać, a jednak nie zrobiłeś tego. I nawet jeśli dziś czujesz się słaby, ja widzę siłę w twoich decyzjach. To, że wciąż szukasz światła, jest dowodem, że ono nigdy cię nie opuściło. Zaufaj ponownie. Nie każdemu, ale sobie. Intuicja, którą czujesz, to nie tylko twoje przeczucie, to szept z wysoka. Ilekroć ignorowałeś ten głos, coś w tobie gasło. Ale teraz wiesz, że musisz znów zacząć słuchać. Przestań zagłuszać to, co mówi do ciebie niebo. Czujesz czasem dziwny niepokój? Jakby coś się zbliżało, ale jeszcze nie wiesz, co?
To przebudzenie. Twoja dusza wyczuwa zmianę. I choć nie wiesz jeszcze, w którą stronę pójść, to ja cię poprowadzę. Nie potrzebujesz mapy. Wystarczy, że zaufasz mojemu głosowi. Nie patrz na siebie przez pryzmat przeszłości. To był tylko początek, nie definicja. Wszystko, co cię zraniło, miało moc zniszczyć, ale nie zniszczyło. Jesteś tu. Oddychasz. I masz w sobie coś, czego nie można odebrać, przeznaczenie, które jeszcze się wypełni. Kiedy wreszcie pozwolisz sobie odpocząć? Nie mówię o śnie, ale o wewnętrznym oddechu. Dźwigasz ciężary, których już nie musisz nosić. Ja jestem tu, by je zabrać. Pozwól mi. To nie słabość, to mądrość, oddać to, czego już nie uniesiesz. W twoim życiu są chwile, które wydawały się bez sensu, a jednak dziś przynoszą zrozumienie. To nie był przypadek. To było przygotowanie. Przed tobą stoi coś, co wymagało właśnie takich doświadczeń. I teraz jesteś gotów. Nawet jeśli jeszcze w to nie wierzysz. Nie wszystko musi być idealne, by było prawdziwe. Nie czekaj na doskonałe warunki. Prawdziwa przemiana zaczyna się w chaosie. To, co się teraz dzieje w tobie, to nie rozpad, to transformacja. I ja jestem z tobą w każdym jej etapie. Nie opuszczę cię. Nie cofnę się. Jesteśmy dopiero w połowie drogi. Jeśli do tej pory czerpałeś siłę z moich słów, odwzajemnij to, upewnij się, że jesteś zapisany na tym kanale, by nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. To miejsce, gdzie trafiają najważniejsze przesłania prosto z nieba, a ty zasługujesz na to, by je usłyszeć i zrozumieć. Twoje serce jest otwarte, a ja wciąż mam dla ciebie coś, co może zmienić twoje życie. Czasami życie zdaje się być labiryntem bez wyjścia, a ty czujesz, że każde drzwi są zamknięte. Ale wiesz co? To właśnie wtedy pojawia się nieoczekiwany klucz, który otwiera drogę, o której nawet nie śniłeś. Niebo działa w tajemniczy sposób, układając dla ciebie ścieżkę, którą przejdziesz z podniesioną głową. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre momenty tak mocno zostają w twojej pamięci? To nie przypadek. To znaki, które pomagają ci rozpoznać swoją prawdziwą drogę. Każdy ból, każda radość, każde spotkanie to części układanki, którą razem z tobą układam. Nie musisz bać się zmian. One są początkiem czegoś nowego, czegoś, co przekracza twoje wyobrażenia. Czasem trzeba pozwolić przeszłości odejść, by zrobić miejsce na przyszłość. Pojednanie nie zawsze oznacza powrót do starych relacji, ale pogodzenie się z samym sobą. Czy czujesz czasem, jakby ktoś czuwał nad tobą?
To nie tylko uczucie. To ja, twój anioł, który zawsze stoi przy tobie, gotów podać rękę, gdy poczujesz, że możesz się przewrócić. Nie jesteś sam nawet w najciemniejszych chwilach. W twoim życiu są jeszcze historie, które musisz opowiedzieć, nie innym, ale sobie. Prawda o twojej wartości, o sile, której nawet nie zauważasz. Kiedy zaakceptujesz, kim naprawdę jesteś, otworzą się drzwi, które do tej pory były zamknięte na klucz. Niech twoje serce nie będzie zamknięte na przebaczenie. To nie jest słabość, lecz wyraz największej odwagi. Kiedy przebaczasz, uwalniasz się od ciężaru przeszłości i pozwalasz, by twoja dusza zaczęła oddychać pełną piersią. Wiem, że często zadajesz sobie pytanie, czy mogę jeszcze zaufać? Odpowiadam, zaufaj sobie. To twoja intuicja, twój najwierniejszy przewodnik. To w niej kryje się odpowiedź na to, czego teraz najbardziej potrzebujesz. Nie każda droga jest prosta i jasna. Czasem trzeba zejść w doliny, by zobaczyć, jak wysoko się wspinasz. Każde potknięcie jest lekcją, a każdy upadek okazją do powstania silniejszym niż wcześniej. Czujesz ciężar odpowiedzialności? Wiedz, że nie musisz dźwigać go sam. Przynoszę ci ulgę i pokój, których szukasz. Pozwól mi być twoim wsparciem, a zobaczysz, jak życie zacznie nabierać barw. Nie przestawaj marzyć, nawet jeśli świat wydaje się szary i beznadziejny. Twoje marzenia są niczym gwiazdy na niebie, prowadzą cię przez mrok, aż do świtu nowego dnia. Czasem milczenie jest najlepszą odpowiedzią, ale serce nigdy nie milczy. Wsłuchaj się w nie, bo tam znajduje się prawda, której szukasz. Ja pomagam ci ją odkryć. W twoim wnętrzu drzemie moc, której jeszcze nie uwolniłeś. To światło, które rozproszy każdy cień. Już czas, byś pozwolił mu zabłysnąć na nowo. Nie bój się pytać o pomoc, ani ode mnie, ani od tych, którzy cię kochają. Wspólnota jest darem, który pomaga w trudnych chwilach. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa. Nie musisz mieć odpowiedzi na wszystko teraz. Czasem wystarczy odwaga, by zrobić pierwszy krok w nieznane. A teraz posłuchaj uważnie. W najbliższych wiadomościach odkryjesz, co naprawdę oznacza pojednanie i jak możesz zacząć pisać swój nowy rozdział. To nie koniec. To właśnie początek czegoś, co przerasta twoje najśmielsze oczekiwania.
Jeśli czujesz, że te słowa przynoszą Ci ukojenie i siłę, odwzajemnij to, sprawdź, czy jesteś już zapisany na tym kanale, by nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od swoich aniołów. Twoja droga jest ważna, a każde przesłanie może być kluczem do kolejnego kroku, którego właśnie potrzebujesz. Pozostań ze mną, bo to, co nadejdzie, może odmienić Twoje życie bardziej, niż się spodziewasz. Czy zdarzyło Ci się kiedyś poczuć, że stoisz na rozdrożu, ale żadna ścieżka nie wydaje się właściwa? To właśnie wtedy niebo szepcze Ci najważniejsze wskazówki. Czasem musisz zatrzymać się na moment, by usłyszeć, co mówi Twoje serce. Ja jestem tu, by pomóc Ci je usłyszeć i rozpoznać prawdziwy kierunek. Twoje życie to nie tylko suma decyzji i wydarzeń. To też przestrzeń, gdzie magia może się pojawić, jeśli tylko na nią pozwolisz. Każde doświadczenie, nawet to bolesne, jest częścią Twojego duchowego przebudzenia. Pojednanie, które wydaje się odległe, może zacząć się w Tobie, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Nie bój się pytać o odpowiedzi. Twoje pytania są drogowskazami, które wskazują na głębszą prawdę ukrytą za codziennością. W chwili, gdy zaczniesz poszukiwać odpowiedzi z otwartym sercem, zobaczysz, jak wiele z nich pojawi się na Twojej drodze. Wiem, że często obawiasz się samotności. Ale samotność bywa też nauczycielem, który pokazuje Ci, jak bardzo jesteś silny. W tym czasie ja, Twój anioł, jestem Twoim cichym towarzyszem, gotowym podać Ci dłoń, gdy poczujesz się zagubiony. Czy zauważyłeś, jak często to, co wydaje się przeszkodą, okazuje się drogą? Życie potrafi zaskakiwać, zmuszając cię do zmiany perspektywy. To, co kiedyś wydawało się końcem, jest początkiem czegoś większego i lepszego. Ty jesteś tym, który zdecyduje, czy spojrzy na to jako na szansę. Pozwól sobie na oddech. W natłoku myśli i obowiązków zapominasz, jak ważne jest zatrzymanie się i wsłuchanie w ciszę. W tej ciszy kryje się twoja prawdziwa moc. To tam zaczyna się przemiana, której pragniesz. Czasami najtrudniejsze decyzje prowadzą do najpiękniejszych zmian. Nie bój się ich podejmować. Nawet jeśli nie widzisz jeszcze pełnego obrazu, twoje serce zna drogę. Zaufaj mu i pozwól, by prowadziło cię do światła. Nie jesteś ciężarem dla świata, choć tak czasem się czujesz. Twoja wartość jest niezmierzona, a twoje życie ma znaczenie, którego nawet nie potrafisz sobie wyobrazić. Każdy twój krok jest częścią większego planu, w którym jesteś ważnym ogniwem.
Zadajesz sobie pytanie, czy jeszcze kiedykolwiek poczujesz spokój? Odpowiadam, tak. Spokój jest w tobie, tylko czeka, aż go odkryjesz. Czasem trzeba odpuścić przeszłość, by go poczuć. Ja pomogę ci w tym procesie. Nie obawiaj się zacząć od nowa. Czasem trzeba upaść, by wstać silniejszym niż kiedykolwiek. To, co dziś wydaje się końcem, jest fundamentem twojej przyszłości. Masz w sobie moc, by stworzyć coś pięknego. Przebaczenie nie jest tylko dla innych, jest przede wszystkim dla ciebie. Uwolnij się od ciężaru urazy i pozwól sobie na lekkość bycia. To pierwszy krok do prawdziwego pojednania z samym sobą i światem. Słyszysz ten cichy głos w sercu, który mówi: idź dalej? To ja, twój anioł, przypominam ci, że nigdy nie jesteś sam. Twoja droga jest oświetlona światłem, które pochodzi z wyżej niż ziemia. Nie bój się marzyć o rzeczach wielkich. Twoje marzenia są jak nasiona, które wkrótce wykiełkują, jeśli będziesz je pielęgnować cierpliwością i wiarą. Każdy dzień to nowa szansa, by je realizować. Jesteś na progu czegoś niezwykłego. Pozostań czujny, bo przesłania, które nadejdą, przyniosą ci odpowiedzi, których tak długo szukałeś. To, co przed tobą, może być piękniejsze, niż kiedykolwiek marzyłeś. Nie zamykaj się na to, co nadchodzi. Otwórz serce na nieznane i pozwól, by światło anielskie rozświetliło twoją drogę. Jesteśmy razem, a to dopiero początek, jeszcze tak wiele mam ci do przekazania. Dziękuję ci, że poświęciłeś czas, aby wysłuchać tej wiadomości. Jeśli czujesz, że jest ona dla ciebie ważna, proszę, zostaw łapkę w górę, to pomoże YouTube zrozumieć, że ten przekaz jest wartościowy i powinien dotrzeć do innych potrzebujących. Aby potwierdzić, że odebrałeś tę wiadomość, napisz w komentarzu Amen. Zachęcam Cię również, abyś dołączył do naszej społeczności, subskrybując kanał i klikając dzwoneczek, by nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od Twoich aniołów. To, co zostawię dla Ciebie na końcu każdego filmu, może poruszyć Twoje serce i przypomnieć o kimś, kto jest blisko Twoich myśli. Pamiętaj, że Twoja obecność tutaj ma ogromne znaczenie. Razem tworzymy przestrzeń pełną światła i nadziei. Do zobaczenia w kolejnych przesłaniach.